Cześć, siemano, z tej strony Dami, jest ze mną Piotrek.
Witam.
Kolejny odcinek Polscy Gospodarze. Dzisiaj jadę po nowy nabytek, bo od komornika kupiłem fajną rzecz. Za tanie pieniądze, więc jest git. Tutaj zamknięte, to sobie otworzę. Otworzymy, ok. No to jest samozbierająca, trochę zakurzona. Dobra, podczepimy ją. Wałek zaczepiony, jedziemy.
Ja tutaj kończę orkę. Można powiedzieć, że mi jedno pole zostało do zaorania.
Zjedziemy. Powoli bym zaczął kupować świnie. Tylko jest, widzisz, mały problem, bo kurczę. Kurczę. Nie mam jak ładować, nie mam nic ładowacza. Na komornik nie chcę mi sprzedać tam sześćdziesiąt, bo powiedzieć, że za mało daje.
<laughs>
Ale przejdziemy tutaj przez granicę może. Chyba trzydziestka powinna dać radę, tylko przecież kurwa da radę. Działa? Coś nie... A nie, zbiera. Dobra, zbieramy powoli.
Jeśli słychać jakieś głosy, to przepraszam.
Nie, nie słychać.
A mi ile ja to na koncie ogólnie?
Z dwadzieścia tysięcy.
<clears throat> Będzie trzeba zbierać. Że kupię jakiś lepszy ciągnik później. Zobaczymy.
Dobra, ja mam pe pełno. Może tutaj pojedziemy. Zobaczymy, gdzie wyjedziemy. A co byś kupił za lepszy ciągnik?
Nie wiem jeszcze, jakiegoś Ursusa na pewno, ale... Nie wiem. Mus- Muszę się zastanowić jeszcze. Może dwanaście dwadzieścia cztery. <laughs>
O!
Kupiło.
Piotrek widać, że inwestuje w gospodarkę.
Trzeba powoli inwestować.
Powoli, bo się rozpierdoli.
<laughs>
Muszę tutaj sprzedawać, bo nie mam gdzie. Zobaczmy.
Też może większy pług sobie kupię, ale to mówię, kwestia, kwestia czasu.
Nie pierdol mi tutaj, Piotrek.
<laughs>
czterysta osiemdziesiąt za jedną tam. Ale przez silosy przejedziemy.
Trochę wożenia będę miał. Nic nie jedzie. Kurde, to jest jakieś pusto, co nie, Piotrek?
No właśnie. Nic tu nie jeździ.
Może nawet, nawet dobrze, policja nie jeździ. Więc Piotrek się nachla i będzie jechał i nic mu nie zrobię.
<laughs> No tylko dwa piwa wypiłem.
Tylko popiła, wypiłem. Chyba na popite, kurwa.
<laughs>
Może jakiś większy ciągnik kupić.
Czasami myślisz ten na większym?
No wiesz, po tym na razie to ja muszę kupić jakiś ciągnik z turem.
No, no tak, bo nie mamy żadnego ten którym.
Tak.
Zastanawiam się przy późniejszym czasie nie kupić tego pole z kukurydzą obok mnie.
No i czym to skosisz?
Ale to dopiero jak będzie jakaś sieczkarnia albo ten. Kombajn z przystawką do kukurydzy.
A no chyba, że ty.
Na razie, na razie nie. Na razie tam to są tylko plany. <laughs> A jak się potoczą, to...
Jeszcze nikt nie wie. O kurde. Jeszcze nikt nie wie, jak to będzie. Kurczę, pograłbym w trzynastkę u Titusa. Ten ostatni sezon, no te dwie gospodarki.
No.
Fajna sprawa była. Tak poprzypominałbym sobie.
Pamiętam jak, jak chciałem tobie zabrać zboże.
Co?
<laughs> Nie, nic, nic, tak. <laughs>
Ja ci kurwa dam.
Ja też pamiętam, tam, że jak kupiłeś chyba Centira, to... To by, były chyba laki, nie?
No, a to było najlepsze, że... Nie, on chyba grę crashował. Mi się wydaje.
Nie, nie, były laki chyba mi się wydaje.
No nie, bo jeden odcinek nagraliśmy i było okej.
Tak, tak.
On chyba grę coś crashował, nie wiem.
Fajne. Ten sezon.
O, był sezon, pamiętam. Pamiętam.
I powiem, że zawsze ten, zawsze pobieram sobie, raczej czasem pobieram ten sezon. Z kolegami właśnie sobie gramy na tej gospodarki.
Trzynastkę.
I tu nam, Piotrek, masz gospodarkę.
Raczej czasem to, to różnie bywa, raz mam tą, raz mam tą. To, to zależy yy, ten, ale kuchnię, kuchnię miałem tą, tą mniejszą.
To tytuł... Nie, to moja była mniejsza.
No.
Ale byłem i tak najbogatszy. <laughs> Już tam jak... Czekaj, raz chyba się to robiłem. Miałem ponad milion.
Os, os, ostatnio jak graliśmy, to, to miałem akurat tą większą gospodarkę.
No. Ach, czasy zajebistości.
Pamiętam pierwszy odcinek z Titusem i z tobą Tami.
Nie, mnie nie było.
Yy, ale później byłeś, nie?
A może.
Tak, ty Tami... Nie. To, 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 nie.
Nie, nie wiem.
Nie, wiem, że też tam chyba byłeś właśnie.
A było na podsumowaniu, ty byłeś ze mną.
Ale w jakimś odcinku nie, nie występowałeś jak ja byłem? Mi się wydaje, że chyba coś było.
Nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam. <laughs>
<laughs>
Człowieku. Kiedy to było?
Właśnie.
Ale fajna mapka.
Titus by mógł kiedyś ten, y, zrobić powrót do przyszłości.
No tam nie było co robić już. I tak Titus kombajnu chyba nie miał. No nie miał. No. Kurczę. To tylko bizona jak to Fortnite'a kupiłem i tak chciałem wszystko pokoszone. Później kupiłem chyba, najpierw był bizon szesnastka, talerzu, sieczkarnia, talerzówka z fendem. I na sieczkarni się trochę dorobiłem, to kupiłem tą na większą łąkę jaka była.
Pamiętam, jak po ten woziłem właśnie Fendtem trawę.
O ty. O ty kurde. Fendtem to wywoziłeś?
No, Fendtem i ten, i przyczepą klasa.
A nie z Sejmem?
Nie, Fendt.
A to może. A to może Sejm zrobił. Bo wiem, że miał te dwie kosiarki, tego klasę i coś tam.
Mhm.
I, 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 i tego no. I od razu na pokos robiły.
Ech, te stare czasy.
Ile z pięćdziesiąt odcinków było?
Chyba z pięćdziesiąt. Ja zaraz szybko sprawdzę sobie. <clears throat> Mm. Albo pięćdziesiąt dwa, czy pięćdziesiąt trzy? Czekaj, zaraz sprawdzę. Yy, playlist. My tu mamy. Nie, nie, nie było nawet. czterdzieści cztery. Bo chyba były jakieś błędy, nie czasem?
Nie.
Czy coś crash?
Nie było błędu, tylko piętnastka wyszła.
A nie coś crash. Nie wiem, mi się...
Nie, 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 nie. <laughs> Pamiętam, jak kurwa Johnny dostał opierdol Titusa.
<laughs> A co tam?
Nie. No bo je, jeździł, bo kurwa, zamiast jechać drogą dobrze z pola zapierdalał. Albo kierowcem trzysta na godzinę się jeździło. Co tam jeszcze? O, Wła Wład Władek był najlepszy.
No, a tak, tak.
Kurwa. Bo ty, a nie, z nami to chyba nie patrzyłeś. Bo my z Titusem się bawiliśmy, że szesnastkę podpiąłem do Władka i Władek i tak mnie wziął.
<laughs>
Czy już zadałeś wszystko?
No. Jadę po strony.
To wiesz co, Piotr, bo i tak nałożę, skończę tamto pole i będę kończył już.
A co, do nie brać, czy...
Nie wiesz, bo i tak ile, z dwie minuty i koniec.
Okej.
A tamto pole i tak poza odcinkiem zaoram. Żeby nie przed...
Nie wiem, ale tak, tak szczerze ci powiem, że moim zdaniem yy, pierwszy, trzeci i piąty sezon był najlepszy Titusa, nie?
Bo pierwszy z czego był?
Yy, sztucznej mapy.
A no wiem. Trzecia to była... Co było trzecie?
Trzecie setor, e, setory yy, na kurarach.
A na Kudarach, no. Jeszcze fajna i ciekawa była.
Więc mówię, pierwszy, trzeci i piąty był dobrym sezonem yy, Titusa, a yy, drugi, yy, drugi też obejrzałem. Czwarty też, ale tak zbytnio mi się, nie wiem czemu, ale nie, tak zbytnio nie podobały, nie?
A czemu?
Nie wiem. Nie wiem czemu, ale pierwszy, nawet to teraz yy, oglądam pierwszy, trzeci i piąty sezon.
No w piątym, jak pamiętam dobrze, to pierwszy raz Titus grał na multi.
Tak, po jakieś puenty chyba były ten, bo ja pamiętam, że Titusem pobierałem sieci, bo chcieliśmy Titusem zagrać. To nie wiem, ja chyba się nie mogłem dołączyć w ogóle. Czy coś.
No, się nie dziwię, górale przecież.
Ale drugi i czwarty też obejrzał, też nie, nie były złe odcinki. Przecież.
A wiesz czemu Titus tak w czwartym sezonie takie yy, yy, krótkie odcinki nagrywał?
Yy, wiem, wiem.
Mówię ci.
Yy, raczej yy, słyszałem od kolegi, że najprawdopodobniej czemu.
Aha.
Ale do końca, do końca nie wiem jak tam.
To ci później powiem.
Spoko. Bo tam były po piętnaście minut odcinki, nie?
Tak, maksymalnie.
Dobra, będziemy kończyć. No, dzisiaj widzieliście, była... Kupiłem nowy nabytek Sipa, samozbierającą. I zwiesiliśmy prawie całą słomę. Piotrek tam sobie orkę kończył. Ja poza odcinkiem w ogóle skończę to też orać, bo była już orka w jednym odcinku, to wystarczy. No. I tyle. Chcesz jeszcze dodać?
Dzięki nami za grę, do następnego odcinka.
Też dzięki za, dziękuję za grę. Więc wbijajcie na kanał Piotrka. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!